Hej, dzisiaj chciałam Wam pokazać moją persymonę, czyli kaki, i opowiedzieć trochę, jak formuję młode drzewka, żeby jak najszybciej mieć mocny pień. Więc ona miała dużo na wiosnę, puściła kilka tu pędów, bardzo dużo. Ja nie chciałam mieć wielu drobnych, cienkich pędów i takiego krzaczka przy ziemi, więc zostawiłam tylko dwa pędy, najmocniejsze i takie w miarę, które były nisko. I teraz widzimy je, że one urosły faktycznie dość mocno. Dzięki temu, że były tylko dwa, to cała ta energia z korzeni poszła mi w te dwa pędy. I teraz właśnie chciałam sobie wybrać, który z nich poprowadzić na pień. Niestety nie mam statywu, więc musiała to z ręki wszystko Wam pokazać. Tu ja ogólnie nie jestem ekspertem, to jest moja jedyna persymona, więc totalnie się nie znam. Traktuję tak jak większość takich moich drzewek mrozoodpornych z tej <laughs> kategorii. To czyli oczywiście trochę inaczej niż figi będę traktowała. Wydaje mi się, że tu już są pąki na kwiaty na przyszły rok w kątach liści. Ona pewnie jest jeszcze za młoda i zrzuci mi te kwiatki w przyszłym roku, ale na obu tych pędach są. Te oba pędy są mocne, tamten chyba jest trochę mocniejszy, ale ze względu na to, że ten rośnie niżej na pniu, bliżej pnia, jest troszkę bardziej wertykalny i też tutaj widzę, jest lekkie takie uszkodzenie, jakby może mrozowe na tym pędzie, dlatego jakby wybieram sobie jednoznacznie ten pęd do poprowadzenia. Wbiję sobie tu po prostu jakiś tam patyczek i do tego patyczka sobie umocuję ten mój przyszły pieniek. Ok, jest to złapane. I teraz, żeby jakby troszkę pozbawić konkurencji ten mój przyszły pień, to nie, szkoda mi usunąć całego tego pędu, bo on jednak asymiluje, jest to dużo masy zielonej, więc ja po prostu odłamię ten wierzchołek wzrostu, żeby on tu się zatrzymał, dalej mi nie rósł. Jeżeli będzie puszczał boczne pędy, też będę je odłamywać i pozwolę tej roślinie rosnąć tylko z tego tutaj pędu. I jeszcze to, co trzeba by tu było zrobić, to usunąć ten Suchy kikucik. Persymony chyba nie są jakieś bardzo wrażliwe na choroby, ale zawsze najlepiej jak najkrócej. To samo mamy tutaj w miejscu szczepienia. Też jest ważne, żeby usuwać te wszystkie suche kikuciki jak najkrócej, żeby roślina mogła zarosnąć sobie to miejsce zupełnie. Też ważne, żeby nie była zakopana tu zbyt głęboko. I to wszystko. Odmiana jest o malowniczej nazwie H118. I tak to wygląda. Podobnie potraktuję mój pałpał, czyli Asimina trilobe, inaczej urodlin. Tutaj właśnie puściła dość dużo tych pędów. Ja zostawiłam aż 3, więc mam taki trochę tu burz. Też szkoda mi w sumie usuwać tych nadmiarowych pędów. Myślę, że tutaj zostawię sobie może ten. Już ten drugi rośnie niżej. Mogłabym usunąć tu wszystko. Ogólnie przy asyminach trzeba uważać z przemieszczaniem tych pędów, bo one są bardzo wrażliwe na światło. Jeżeli były w cieniu, przesuniecie na słońce, to stracicie te liście prawdopodobnie. Ok, więc tutaj tak samo planuję ustrzyknąć pędy, te, które mi niepotrzebne, jeden wyprowadzić do góry, najsilniejszy, który mi się najbardziej podoba jako pieniek i dać całą energię, żeby poszła w niego, tak przekierować tą energię z innych pędów, usunąć trochę konkurencję, żebym miała już jak najgrubszy, mocniejszy pęd. Im grubszy pęd, tym on będzie też bardziej mrozoodporny. Taki to jest mój plan na prowadzenie młodych drzewek. Mam nadzieję, że się komuś to przyda. Powodzenia!